O.
Сколько там высота приблизительно?
Czego?
Высота.
Nie wiem, na oko. Metoda jest najlepsza, czyli na oko. Wszystko jest na oko w moim życiu. To jest, nie wiem.
Ja też?
Ty też byłaś na oko. Tak jest. Dobra, teraz tak. Wrzucamy to tutaj. Prawdopodobnie jeszcze trzeba podkopać troszkę, bo jest za mała dziura, nie? Jak widać i będzie za mało miejsca. No zaraz podkopiemy jeszcze troszkę. Oho. Proszę bardzo. Okej. Zaraz tutaj trzeba jeszcze minimalnie podebrać. O.
Mhm.
Dobra.
Teraz?
Teraz tak, tutaj kładziemy. O. Takiego kamcura. O. Tak to się wszystko trzyma. Ale niech z tego szczelą nie będzie.
Dobrze.
Dobra. Zaraz tutaj
Następne kroki?
następne kroki. I tutaj trzeba trochę dziurę zapchać chociaż. Tutaj mam kawałek budulca. Okej. Trzeba tę dziurę zapchać. No. Żeby ziemia już tak nie podpadała nam. No. O.
Technology.
To jest polski Primitive Technology. Dokładnie tak. Taki on jest. Primitive Technology.
Dobrze.
Dziura. Cud. Zaraz będziemy sprawdzać, podpalać. Co? Wędzarnia jest zbudowana. Jak widać.
Dym idzie jak zwariowany. Temperatura nie wiem, jaka jest, bo nie wiem. Ale jak widać, dymu trochę idzie. To jest takie wstępne przepalenie, wypalenie. Także jeszcze nic poważnego, bo to nawet nie jest drewno do wędzenia. Także dopiero jak będzie drewno do wędzenia, no to się wtedy będziemy nagrywać dalszą partię. Nie wiem, zobaczymy w ogóle, jak to z tego wyjdzie, bo nie wiem, czy nie będzie za mała dziura, bo jak widać, temperatura no nie jest. Jest trochę mało ognia, ale to jest taki temat, no. Zobaczymy, co to z tego będzie.